Jesteśmy, cześć widzowie, dzisiaj jesteśmy z Laurą w em, Shrimp Game, powiem. Tylko to.
No, gramy takie normalne.
Nie. No, nie, no. Czekajcie, widzowie. Przepraszam, bo ja będę słuchać. O, papo, papo. Oni dwadzieścia jeden cztery sześćdziesiąt dziewięć.
Ja muszę tego
Co to ma być? Opowiadacie.
No i po co oglądam te głupie, straszne historie?
Ola.
No, dobra, jestem dziewczyną chociaż.
Dobra, wchodzimy, Laura, już. Jestem...
Tylko nie ta gra.
Ja nie, już nie pamiętam, która to była moja ulubiona gra.
Czerwona, zielona to jest.
Hmm. Au! Laura, wiesz, że ja mogę popchnąć. Au.
Red light. Ej,
Ej, już się ruszał.
bo oni się ruszają, umierają.
No tak. Nigdy nie skakaj, Laura.
Już jest.
Laura, żyjesz?
Nie.
Nie.
No, nie, tak żyję.
Nie żyjesz.
Ja zaraz umrę. Zaraz umrę. No i umarłam.
O, ja cię widziałem. Laura, żyje.
Mogę kupić za kasę, ale ja nie mogę kasy używać.
Co jest? Ja też umarłem. Ja się tam kręciłem i nie wiedziałem, że jeszcze za siedemdziesiąt robuxów ja nie... Nie, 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 opuścić nie. Ponad, no, ponad trzy daj.
Za, za osiemdziesiąt robuxów?
No tak. Za osiemdziesiąt to nie ma sensu.
No właśnie. osiemdziesiąt robuxów się dostanie, a sześć złotych kosztuje. Co to jest?
Wiesz dlaczego?
Nie.
Bo jak się używisz, to nie rób tego nigdy. Wiesz dlaczego?
Nie.
Bo ciebie używi na końcu. I znów umarłem.
To się co ty oglądałeś?
Nie, no bo widzowie, ja nigdy nie, nie wiem, czy to prawda. Wpiszcie mi w komentarzach, jak działa to od kiedy no, na tym filmie, kiedy się em, chce mieć drugie życie, to to. Możecie mi wpisać w komentarzach. Uuu.
Tary, tary.
Sala, au! Dobra.
Dinozaur Pimpek.
Au.
Wow!
Ej, ja nie wiem, czemu ja zrobiłam i się nazywam Dog Day. Jak ja jestem fanką Dog Day'a. I dlatego sobie zmieniłam wszystko na Dog Day'a.
Fanką, a nie Catnapa.
No, Dog Day jest najlepszy.
Nie, najlepszy, najlepsze to są Nightmare Critters. Ja kocham Nightmare Critters.
No. A mój najlepszy kanał to jest twój.
No dla widzów na pewno nie, no bo ja już mam czterdzieści dwa subskrypcje.
Ej, to CatNap jest!
Co?
To CatNap jest!
No tak. Czekaj, gdzie? Nie, nie, nie. Jest Thanos.
Jest jeden
Jest Thanos bogaty. Nie, nie, to prawdziwy CatNap, nie. Żartuję, żartuję.
Kamen Mortur.
Jest numerem czterdzieści pięć.
Ej, jestem żabą, nie wiecie.
Camelot.
Ej, widzowie, jestem byłą żabą. Mogę, mogę wam... Nie wiem, czy wy to słyszycie.
Widzowie, widzowie, jak ten filmik będzie mieć pięćset tysięcy lajków, to wam pokażę twarz Laury.
Nie! Na twoje
To się już pokazywałem.
sobie wiedzą. Nie no.
Tak. Laura, to zrobię.
Ja pokażę moją twarz, jak będzie
Jak będzie.
milion subskrypcji, to pokażę swoją twarz. Jak będzie już milion, to wtedy pokażę swoją twarz.
Dobra.
I, ale nie wiem, czy to na rok. Nie no, już jest dzisiaj nie, tu jest. No ale do lata już niedługo, to nie?
Bo pier...
To, to będziemy twarz.
No bo, no bo, no bo, po, no bo pierwszy przycisk em, YouTube'a to jest na sto tysięcy, drugi to jest na milion, trzeci jest na dziesięć milionów, em, czwarty jest na dwadzieścia milionów. Em, pamiętam, że piąty to jest na trzydzieści pięć milionów i nic.
Ale nie no, milion to za dużo. E, dobra, to na nie wiem, może dwieście?
No, na pięćset.
Dobra, pięćset też ci chciałam powiedzieć. Jajo kurze, małe, duże. Jajo kurze, idealne. Nie wiem, co jest.
Nie idę owcami.
Żyjesz? Ej, czy jakiegoś ding, ding, ding.
O tylko czterdzieści sześć sekund. To prawie minuta trwa.
Dobra, ty już doleciałeś do końca.
No, ale umarłam.
Nie mów mi, że umarłaś.
Umarłam.
Dlaczego cały czas umierasz?
Przyszłam do końca, bo z tym chłopem, bo się w niego zamieniłam. Ding, ding, ding!
Ty doleciałeś do końca.
Ding, ding, ding! Nie, umarłam.
Dobra, to... Laura, żartujesz.
<laughs> Naprawdę.
Muszę wyjść z gry. Dobra, no to już zaczynamy, widzowie, repracą, bo my nie będziemy tak wam pokazywać, jak wychodzimy z gry, ale...
I umiem.
A, dobra!
Ej, czemu baba, co wygląda jak ja, uciekła i zabił ją?
O, ja kogoś popchnąłem. Nie, nie popchnąłem. Ale proszę tak ręce teraz. Nie. Tak fajna osoba. Dobra, jesteś w końcu.
Nie. No nie, no ja umrę.
Dlaczego?
Bo jest mało sekund. Wywalił mnie.
Nie, nie zrobili.
Umarłeś? No ciągle bije ten gość.
No. Dobra, wiesz co?
Ja dotarłam do końca. Jesteś?
Ja nie. Ja umarłem.
Jeszcze ostatnia? Ale ty byłeś daleko?
No tak, ja byłem bardzo daleko. I ja nie chcę, że skoknąłem i umarłem. No to wejdź z gry.
To umrę.
Nie możesz.
Ja na ostatnim umrę, a?
Nie musisz, no możesz, wiesz co, Laura? Musisz wyjść z gry i wejść znów.
A dlaczego umarłeś, bo za mało sekund było?
No nie, no bo ja nie chcę, skaknęłem.
A i wtedy...
I wtedy mi tam powiedziało Market for it i potem ja tam, i potem byłem blisko guarda i on strzelił.
Ej, ten guard jest najlepszy.
Wiesz co, Laura?
No.
Co jak ja będę guardem?
O, ty będziesz mógł robić.
Będę, Laura, będę.
Okej.
Dobra, no to, no to gdzie ty jesteś? Jesteś w kółku. Jesteś w kółku, Laura.
Nie, bo muszę zrobić, ale źle zrobię.
Dobra. Dobra.
Bo będę też bardzo szybko robić.
Oj! Nie.
Lubię o to.
Ej, ja nie umarłam.
No ja nie, już nie wiem, jak się to nazywa.
Ja gramy w Squid Game przecież.
Nie wyszłaś.
Co?
Jesteś w kółku.
Ta.
Tak.
A ile sekund jeszcze?
Dobra, jesteś w kółku.
No, to było już piętnaście sekund.
No to ja będę, no to ja będę guardem. Dobra, już jestem guardem.
Super.
Ja jestem. Tylko wiesz, Laura.
A jak, a jak mogłeś być guardem?
Bo miałem dużo pieniążków. Mogłem być frontmanem, ale wtedy to bym stracił wszystkie pieniążki, które mam. Ej, dlaczego się urodziłem jakie... A, no wiem, wiem. Ale gdzie jakiś guard nawet jest? A tutaj nie ma ani jednego guarda, co jest? <laughs> Ta gra nie ma sensu. Tutaj będziemy... Dobra, to ta gra nie ma sensu, wiesz dlaczego?
Nie.
Bo nie ma nikogo! <laughs> Wszyscy są plecami.
A skąd wiesz?
No patrz, dobra, ale jestem guardem, obiecam, Laura! Się cieszę, że kupiłem sobie coś. I też...
Ale jak mnie zabijesz, to będę wkurzona.
Nie zabiję ciebie, tylko wiesz co?
No.
Nie będzie każdy zabić ciebie, ale jak ja nie, nie chcę, to nie zabiję ciebie. Będę em, zrobić tego...
To guard wybiera?
Jest, jestem strażnikiem!
Among Us.
Nie, wam nie. Squid Game! A, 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 a. Dobra, ale się cieszę, że jestem guardem.
Co?
Ale Laura, teraz spróbuj nie umarnąć, dobra? Będę guardem, guardem. Nikt to nie wie, nawet, nawet ja jest guardem. O, wychodził ja już stąd, wyszłem. Dobra, no to nie, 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 nie wierzę, nie wierzę, jestem guardem. Green light. Dobra, widzisz ten, dobra, widzisz tego Blisko tej...
Tak. Ej, dobra. Ja się mam, ja będę skakać przez cały czas.
Nie, nie skacz!
No ale ja będę skakać, jeśli e, to ja będę, albo będę mówić W.
Hej.
No coś będę gadać, ale mała litera jest.
Hej! Bo tam...
I widzę cię. Ja nie jestem to babo.
Żyję.
Nie, nie zabijajcie mnie.
Żyjesz.
Tak. I dzięki, ja naprawdę wierzę ci, że jesteś guardem.
Już. Już. Już.
Jesteś guardem. No, no super jesteś.
A frontman.
Ja wierzę, że guardem jesteś.
Zobaczysz to w filmiku na moim kanale. Da.
Naprawdę ty to nagrywasz?
Tak.
Co?
Ej, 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 ej. Ej, co tutaj jest?
No nie no, ale ty jajca mnie zastrzeliły.
Ty żyjesz?
Nie, tylko jaki, bo e, takie coś, bo guard nie steruje aż tak. Guard jeśli chce może. Bo takie jajca zabijają. Ja ich nie lubię.
Żyjesz ty, Laura.
No, bo mnie jajca zabiły.
Laura, żyjesz ty.
Na razie nie, ale będę żyć, bo wchodzę. W ogóle jak jesteś guardem, to mnie kocham.
Ale ja nie, ja nie mogę umarnąć, to ja będę, zostanę na tą rundę. No, no to ty po...
No. Bo guard nie może umrzeć.
No tak. No to ty pograj rundę Squid Game bez mnie, żebyś popraktykowała, dobra.
No.
Uj. Umieraj! Ej, a to jak strzelam frontmana? W głowę. O, ciasteczko mielonkowe. Ja lubię mieć mielonkowe. Tak. Ja lubię te ciasteczko mielonkowe i to nie jest mielonkowe, tylko, tylko to jest, tylko to jest solowe. Ja nie wiem, jak to się nazywa. Żeby ktoś nie mógł brać. Dobrze, to mu się tak położył. Ty, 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 ty. Soli. Ej, ale nie wolno je zjadać ciastko. Ej, ej, ej.
<laughs> No.
Excuse me.
Tutaj powiedziałem excuse me i tak umarł. Dobra, żeby też nie ciasteczko niedobrze. No i nowy lider będę ja. A ty? Sio! Bo ty wyglądasz jak kubka, bo kubka jest czarna i on jest czarny. To lider kubka. To lider kubków, <laughs> wiesz? Dobra, ja ci pokażę, że jestem frontmanem. Czekaj. Patrz, ja ci pokażę. Czekaj. Dobra, widzowie, no to tutaj ja już jestem. O, no to nie, no to nie, nie. No to nie, tutaj nikt nie um- A, nie. O ten, nie, trudno, trudno. Trudno, bacon, bacon derby. <laughs> jedenaście, trzynaście. Nie mam pisać na ciebie prywatnie. osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Dobra. osiem w kasie. O noc! Od kiedy to trzeba było ładnie czerwony? Ej, ale, ale jak mało osób zostało.
Naprawdę?
No, co to ma być? Tylko trzy osoby zostały. No cztery. Dobra, druga gra. A ta jest Mingel. O, ale jak? Mamy jeszcze raz. Uuu, koniki. Ej, trzydzieści. Która La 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 la.
Dobra.
One.
No. No, no to kto tutaj jest? Sorry. Tunguję, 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 tunguję,
One.
A. Halo?
No.
Nic. Czekaj. O, już, dawaj.
Dawaj, nie przeżyła.
I też nie leży osób. Nie, dwa osoby, nie, trzy, trzy, trzy. Trzy osoby zostały, Laura. Na main trzy osoby zostały.
Naprawdę?
To nie ma sensu. A nie, cztery, nie, trzy, trzy. Ej, ej, tu ma, tu jest też ten, ten taka. Ten mój. Jeden. Co jest? No bo Laura się złączyła.
Rozłączyła się?
Nie, nie wiem. Bo ona dzwoni, mamo, sprawdź.
Nie, ona dzwoni.
Dzwoni, no to... No, nie, nie, nie mogłem, bo ja wtedy zacząłem to przejeżdżę po cichu.
No tam, odbierz u ciebie.
Bo mi sam się rozłączyło.
No, no bo nie wiem, czasami to tak się rozłącza, wiesz dlaczego? Bo nie ma internetu. Uj, wie, ale, ale, dobra, ile? Laura, bo tylko dwie osoby teraz zostały. I która to jest druga gra? To jest kryształy. O nie, na kryształach nie, nie, nie. Czy kryształ? Nie, kryształy, nie? Nie, no, myślałam. Laura?
Mm.
Ale się cieszę, że jestem guardem.
No.
Bym mógł być znów guard. O, krzy... Co? Teraz są kryształy i są tylko trzy kryształy. To nie ma sensu. Ej, co on tam robi? Nie, i te, te, to ten co panie? O trudno. To myślę dla Laury. Widzowie. Widzę. A nie, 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 nie mogę. Nie mogę.
I co, tato, chcesz z nią jeszcze wyjść?
Nie, on... On drzwi. O ja cię.
Chcesz z nią jeszcze pochodzić?
Cześć. O teraz już ostatnia runda.
Co? Nie, nie trzeba. Tak.
Ostatnia runda. I ten, co ten...
I co, boli cię tato ząb, czy coś?
Co wygrał, to wygrał.
Co?
Ej, nie, jedna rzecz.
On gadaj.
Hej, tutaj nie ma jednej gry. Sznurek, Laura, to nie ma sensu ta, ta jedna rzecz, bo nie ma sznurka. O ja cię, Laura, wiesz co?
Mm.
Zostałem tylko ja i frontman.
Mm.
Tak. Jak teraz będzie padać, to nie zrozumiem tą grę. Bo na górze to jest zakryte. Ciekawe, ciekawe, ciekawe. Nie wiem, czy przeżyje ktoś tu.
To nie do lodówki. Jutro te placki zjemy jeszcze. Wiesz co, a co, jeszcze jutro może jedzonko ci dać, czy lepiej zrobić?
Będę rekordować.
Ale jutro to kalafior sobie ten zjemy i to, co zostanie, ja zagotuję. To co jutro?
Ale ciekawe.
Chcesz jutro te? Będziemy stać gotować? To jutro sobie zjemy te placki.
Dlaczego nic się nie popycha?
To jutro, wiesz, co zostanie, to ja zagotuję, a wy sobie jutro te placki jeszcze zjemy.
Nic się nie popycha. O, już, już, już. Ja bym chciał, żeby wygrał Bacon. A Bacon friend. Albo ja bym chciał, żeby Frontman wygrał. Ale kto to jest ten Frontman? Boss? Czy team?
No to wygrywa in... Nie, Bacon przegrał i wygrywa inna osoba. pięćset dolarów, nie, trzydzieści milionów mógłbym powiedzieć. Nie, milion. Nie, nie, nie wiem, nie wiem ile. Nie wiem ile mu podarować. Ale to, to frontman, bo on chciał oglądać telewizję i pić sobie Red Bull. Albo Galicia, Estrella Galicia. Ej, co to ma być? Dobra, gdzie jesteś? W kółku.
Mm, nie wiem. Bo nie mogę wyjść do rogu.
Dobra, gramy w inną grę. Papa widzowie, czekam, niech wam się podobała filmik, dobra? Pa!